Ostatnio na moim kanale pojawił się odcinek ze sprawdzenia najlepszych podróbek Brookhaven. Dlatego widzę, w dzisiejszym odcinku zagram w najstraszniejszej wersji Brookhaven i o, jumpscare'ował mnie potwór. Naszą pierwszą grą jest Ashina Brookhaven i zobaczcie, jaki tu potwór chodzi, co tu się dzieje. Jak widzicie, na dole mamy specjalny ekwipunek, w którym jak widzicie mamy jakieś skiny i mamy jakieś straszne głowy. Dobra, weźmy sobie tą dynię z Halloween i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Dlatego widzowie, nie wiem, jaki jest cel tej gry, ale na pewno bym jedno, nie chciałbym spotkać tego potwora właśnie jak na początku mnie zjumpscare'ował. O nie, zobaczcie, idzie tu, zobaczcie, jaki on jest wielki. O nie, on chyba mnie zobaczył. Nie, chyba mnie zobaczył, co tu się dzieje, uciekamy. Dobra, widzę, chowam się w śmietniku, chowam się w śmietniku. Dobra, tu mnie nie powinien zobaczyć. Patrzcie, nie zobaczył mnie, dobra. I zobaczcie, widzę, tutaj dosłownie wszystkie budynki są właśnie zamknięte. Zobaczcie, tutaj nigdzie wejść nie można. No, te Brookhaven wygląda mega, mega strasznie. Ale zobaczcie, robi się dzień. Myślałem, że w tej grze jest tylko noc. Dlatego widzę, zobaczcie, znowu mnie goni ten potwór. Nie wiem, czy mi się udało uciec, ale słuchajcie, no, jeżeli to jest wszystko, to... O nie, o, i zdedałem, widzowie. A grę oceniam pięć na dziesięć, bo tylko potwór nas goni. Okej, widzowie, więc naszą drugą grą jest Brookhaven Bad Horror i zobaczcie, jak tutaj jest ciemno, jak to scary wygląda. Jak widzicie, widzowie, coś do mnie idzie, ale patrzcie, mam latarkę, mam pistolet, dobra. Strzelam do tego, uwaga, pum, ej, nie, ten pistolet chyba nie działa. To jest jakieś słabe. Czemu to do mnie idzie? Ej, dobra, nie wiem, gdzie iść, widzę, się boję, że zaraz mi coś tutaj na ekran wyskoczy. Co to jest? Ile tego jest? Dobra, słuchajcie, musimy wsiąść w ten samochód. Ja sobie tutaj świecę jak bardzo mogę latareczką. A więc widzowie, wsiadamy w to auto i uciekamy jak najszybciej. Nie wiem nawet gdzie, bo nic tutaj nie widać w tej grze. Masakra. I widzowie, jedziemy sobie tutaj, ale nie, co to jest? Nie zauważyłem tego nawet. Podejdźmy, widzę tu. Nie, idzie do mnie! O, jest za mną, dobra, uciekamy! Nie, nie, widzowie, o, zginąłem. Dlatego widzowie, nie byliśmy tutaj w jeszcze jednym miejscu, a mianowicie tutaj na policji, dlatego zobaczcie, widzę, co tutaj jest, tu jest jakiś motor rozwalony. Chodzimy do środka i e, zaraz, co to jest? Co to jest za stwór? Jak to creepy, widzę, i wygląda. Dobra, myślałem, że on się rusza, ale na szczęście ten potwór chyba zasnął i stoi w miejscu, więc dobrze. Dlatego widzowie, ten horror Brookhaven oceniam no cztery na dziesięć, był, widzę, mega straszny, to prawda, no ale tutaj jest mega ciemno i nic tutaj nie ma, jak widzicie. Jedyne jakieś stworki nas gonią i widzowie, spodziewałem się czegoś więcej i o, zginąłem na koniec. Okej, widzowie, a więc naszą następną grą jest Brookhaven Horror i o, gonią mnie jakieś, co to jest? Ja nie mogę, jakaś postać mnie goni, zobaczcie, widzowie, co tu się dzieje, wychodzimy z tej gry, dobra, ona jest chyba zbyt scary, zobaczcie, tu jakiś potwór tam coś leży, ale tu jest, widzę, strasznie, tu mnie goni jakiś ziomek, nie, widzowie, dobra, on chyba mnie nie zabija i co to jest, jak się straszyłem, ja nie mogę. Ej, dobra, tego się, widzę, mega wystraszyłem, nie wiem, o co chodzi w tym Brookhaven Horrorze, ale widzę, on jest mega scary i czemu ten gościu mnie goni? A więc widzowie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że my tu idziemy. Patrzcie, koteł!
Patrzcie, mamy tu koteła, a tutaj mamy co? Oj, zginąłem, widzę, ale zobaczcie, tam jakieś wybory mamy. Okej, widzowie, więc jak widzicie, jesteśmy tutaj znowu na wyborach i zobaczcie, jak tu jest strasznie, jesteśmy w jakiejś właśnie ukrytej kryjówce. Jak widzicie, tutaj mamy jakiś checkpoint, dlatego sobie go bierzemy i zobaczcie, mamy pierwszy wybór, czyli jakiś jumpscare i Olo Pomidoro. Nie wiem, co robię, słuchajcie, Olo Pomidoro, ale no, wolę na pewno go niż tego, słuchajcie, jumpscare'a. Dlatego, o, przejdźmy tu. Ej, nie, nie mogę tutaj wejść, słuchajcie, dobra, nie, nie mówcie, że muszę tu wejść. Ej, co to było? Dlatego widzę, jak widzicie, weszliśmy tutaj, okej, mamy drugi wybór, czyli mamy e, nic i mamy Skibidi Toileta, widzowie, no to ja wolę Skibidi Toileta, dokładnie. No i teraz mamy, widzę, koteła i mamy nuba, no to widzę, to jest logiczne, że wybierzemy koteła, ponieważ koteły są najlepsze i o, co? No i widzowie, co to ma być, że my musimy wybrać jakiegoś nuba, a nie koteły. Dobra, idziemy tutaj i słuchajcie, mamy tak, e, mamy jakiegoś e, gorilla taga i mamy mnie, widzowie, no to wiadomo, że idziemy tutaj, no i dobrze, no, przynajmniej jedna rzecz, widzę, była tutaj dobra. Dobra, i tutaj mamy sobie jakiegoś scary postać, a tutaj mamy Foxiego, dlatego widzę, no ja wolę FNAFa, więc pójdę tutaj i tak, udało nam się, słuchajcie. Dlatego widzę, jesteśmy teraz pod mapą Brookhaven i zobaczcie, jak to mega dziwnie wygląda, co to jest? A więc widzowie, zobaczcie, tu są, tu jest jakiś stwór, dobra, on mnie chyba nie goni. Widzę, mamy jakiś portal? Ej, co jest? No powiem wam, widzę, że no to robi wrażenie, tylko wejdźmy do niego i uwaga, jesteśmy tutaj, mamy jakiegoś Piggy Killer i Shreka i jakieś, patrzcie, mamy SpongeBoba, jakiegoś szczurka, co tu się dzieje? Teleportnęło nas, widzę, tutaj na górę Brookhaven, dobra, tylko trzeba ich pokonać, tu, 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 strzelamy do nich, widzowie, strzelamy do Piggy, o, chyba mi się nie uda, dobra, e, ja jednak chyba nie chcę walczyć. Powiem wam, widzę, że ta gra ma mega dziwny klimat i zobaczcie tu, o, kolejny Shrek, jakiś Sonic nas goni, widzowie, tu jest jakiś Sonic, Shrek, o, jakiś gość, jakiś killer. Nie no, widzowie, nie wiem, gdzie mam uciec, dobra, biorę miecz i walczę z nimi, o, masz, i chyba mi, widzę, nie wyszło. Dlatego widzę, ten horror oceniam osiem na dziesięć, ponieważ mega mi się podobał, było bardzo fajne właśnie tam, o nie, Piggy mnie goni, chciałem powiedzieć, że były bardzo fajne tam wybory, musieliśmy sobie wybierać i jakiś portal był, widzę, i mega, mega fajny klimat ma ta gra i jest mega, mega straszny. Okej, widzowie, a więc czwartą grą w dzisiejszym odcinku jest Red Heaven i jak widzicie, ona tak wygląda, jest troszeczkę podobna do poprzedniej gry, ale widzowie, znowu mnie coś goni w tych grach cały czas, nie wiem, jakieś potwory mnie gonią, no o co tu chodzi? Ale zobaczcie, widzowie, w tej grze mamy, jak widzicie, małe obby i helikopter, czyli widzowie, ta gra prawdopodobnie polega na tym, że na Brookhaven jest, widzowie, teraz apokalipsa tych jumpscarów i my, widzowie, musimy uciec helikopterem do innego Brookhaven, tak widzę, ponieważ nazywa się to Red Heaven, dlatego no Jest to mega creepy. Ja mam jedno pytanie, widzowie, co to jest za Amogus? Dlatego widzę, jak widzicie, wchodzimy sobie już tutaj na górę, lecimy i oh no, zobaczcie, tu jest jakiś ziomek. Dobra, widzę, skaczemy na... nie wiem, co to jest. <laughs> Nie wiem, co to jest, jakieś łóżko. Dobra, to są, widzę, łóżka duchów, dlatego skaczemy. Oh no, musimy jak najszybciej uciec i zobaczcie, pode mną jest już ten scary postać. Dobra, dlatego widzę, musimy się postarać. Uwaga, tu jest jakiś ziomek, skaczemy, dobra. I co tu robią teletubisie? Nie no, widzę, jak to creepy wygląda. Dobra, skaczemy na pierwszego teletubisia, na drugiego i na trzeciego. I teraz, widzowie, mamy te takie obby, co musimy, widzę, sprawdzić kamerą, gdzie możemy tutaj stanąć. I chyba to będzie czerwone, dlatego lecimy i tak, dobra, udało się. No i widzowie, ostatnie nam zostało, dobra, tutaj nie działa, tutaj nie działa, tutaj działa, a tutaj, dobra, tutaj nie działa, więc mamy, widzowie, i elegancko chyba powinniśmy uciec i zobaczcie, się coraz więcej respi. Czy możemy odlecieć? Tak, odlatujemy! Widzowie, a więc odlatujemy naszym tutaj helikopterem z tego Red Heaven i zobaczcie, jak tutaj jest creepy. Grę, widzowie, oceniam, no niech będzie takie sześć, no może niech będzie nawet siedem na dziesięć, widzowie, ponieważ gra jest mega krótka, ale fajna. Fajnie jakby te właśnie obby się tutaj powiększyło. I na koniec zobaczcie to, widzowie, uwaga, puu, wysadzamy tych jumpscarów. Patrzcie, co tam, jak wyleciał! Ej, bo dobra, mi kamera laguje, patrzcie, o, strzelamy we wszystkich, widzowie. Lecimy do kolejnej gry, tylko o, te zombiaki tu rozwalę. Okej, widzowie, a więc na sam koniec odcinka, widzicie, jesteśmy na gierce Destroy Brookhaven R P, więc widzowie, uwaga, bierzemy R P G i pum, wysadzamy i widzowie, zobaczymy, czy ta gra jest aż tak straszna, jak mówią. I uwaga, pum, o, co to było, ale kozackie, widzowie. No powiem wam, e, możemy zrobić, żeby te Brookhaven było straszne, tak, widzę, bo gra sama w sobie, jak widzicie, nie jest straszna, ale my zrobimy, że będzie straszna. Dlatego widzę, patrzcie, pum, wysadzamy wszystko, jak to kozacko wygląda. I uwaga, i pum, oj, widzowie, już nie ma szpitala, niszczymy Brookhaven, widzę, robimy apokalipsę na Brookhaven i widzowie, znowu zombie będą, zobaczcie, tu się wszystko kozacko rozwala, pum. Koniec wakacji, widzowie, nie, nieprawda, nie ma szkoły, pum, pum, nie ma, nie ma, widzę, końca wakacji, wakacje trwają dalej, <laughs> zobaczcie, cośmy tu zrobili, jak to wygląda. Okej, widzę, ale jak widzicie, tak wygląda cały wysadzony Brookhaven i jest to koniec, widzę, tego miasta. Tą grę oceniam dziewięć na dziesięć, ponieważ możemy wysadzić całe Brookhaven, ale przydałoby się więcej broni. Dlatego widzę, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, no i cześć, siema, elo, siemano, pum!